Czego Chiny chcą od Polski? Wielka wizyta w Pekinie.
Ta wizyta przyczynia się do dalszego budowania relacji pomiędzy Polską a Chinami. Mam nadzieję, że te relacje będą budowały się także i w przyszłości.
W poniedziałek dwudziestego czwartego czerwca prezydent Andrzej Duda spotkał się z prezydentem Chin Xi Jinpingiem. Wydarzenie to miało charakter symboliczny. Polska delegacja została przyjęta w dość huczny sposób. Styl tego wydarzenia przypominał te, w których uczestniczą przedstawiciele państw takich jak Niemcy, Stany Zjednoczone czy Francja. Wbrew pozorom Polska jest Chinom potrzebna bardziej niż jakiekolwiek inne państwo Europy Środkowo-Wschodniej. Jednak my na tą współpracę patrzymy dość nieufnie. Ciężko się temu dziwić w momencie, w którym Chiny dostarczają Rosji potrzebną jej amunicję do wojny na Ukrainie. Jednocześnie władze w Pekinie zaczynają chyba zdawać sobie sprawę z faktu, że Putin może tej wojny nie wygrać. To znacząco spowalnia chińskie zapędy imperialne, wymaga jednocześnie zmiany dotychczasowych planów, które być może zakładały, że to Ukraina się Rosji podda. Wobec takich wyzwań Chiny będą musiały znaleźć wspólny język z Warszawą, idąc nam nawet w pewnych kwestiach na rękę.
Doceniam, że od dawna angażujecie się w promowanie rozwoju stosunków chińsko-polskich. Chiny są gotowe współpracować z Polską, aby przestrzegać pięciu zasad pokojowego współistnienia, pozostać wiernym pierwotnym aspiracjom nawiązania stosunków dyplomatycznych, kontynuować tradycyjną przyjaźń, dążyć do rozwoju stosunków dwustronnych na wyższym poziomie oraz zapewnić większą stabilność i pewność w obecnej sytuacji międzynarodowej pełnej zmian i turbulencji.
Od pierwszego lipca polscy obywatele podróżujący do Chin na nie dłużej niż piętnaście dni nie będą potrzebowali wiz. Zostały one zniesione właśnie w czasie podróży prezydenta Andrzeja Dudy do państwa środka. Do tego chińskie władze zniosły część ograniczeń na polskie produkty, takie jak na przykład mięso drobiowe, które nie mogło być tam eksportowane. Dlaczego zatem Chiny zdecydowały się na takie ustępstwa wobec Polski i co chcą ugrać w relacjach z Polską? Do tego co najważniejsze, jak sami możemy to dobrze wykorzystać. Sprawdźmy to. Zapraszam na materiał.
Najlepsze naturalne herbaty znajdziecie na tuncia kropka p l.
To właśnie do Polski wprost z Chengdu biegną chińskie linie kolejowe. Jeden z tych szlaków biegnie przez Białoruś i jest zakłócony przez trwającą wojnę, a drugi przez Bałkany. Ostatnie ataki hybrydowe na naszą granicę mocno wpływają na możliwości wymiany handlowej i zaburzają ideę pasa i szlaku. Tymi słowami do chińskiego prezydenta zwrócił się Andrzej Duda, dając jednocześnie do zrozumienia, że rosyjska wojna na Ukrainie oraz ruchy po stronie Białorusi mogą długoterminowo zaszkodzić chińskim interesom w tej części globu.
To realizacja idei pasa i szlaku, gdzie z założenia Polska miała być partnerem Chin, takim oknem dla Chin na, na Europę, nie tylko naszą część Europy, nie tylko na Europę Centralną, ale także na całą Unię Europejską, bo to właśnie do nas, właściwie wprost z Chin, z Chengdu biegną linie kolejowe. Jeden z tych szlaków kolejowych biegnie przez Ukrainę, jest w tej chwili cały czas zakłócony trwającą wojną, a drugi biegnie przez Białoruś i właśnie ten atak hybrydowy białoruski na naszą granicę, no niestety mocno wpływa na te możliwości wymiany handlowej i zaburza tą ideę pasa i szlaku. Dzieliłem się tymi, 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 tymi faktami z, z panem prezydentem Xi Jinpingiem.
Mało się o tym mówi, ale mimo wojny na Ukrainie Chiny do Europy wwożą więcej niż jeszcze przed rozpoczęciem konfliktu. Duży udział ma w tym Polska. Tonaż towarów przewiezionych do Polski z Chin wzrósł tylko w rok, licząc od dwa tysiące dwudziestego trzeciego o ponad sto pięćdziesiąt pięć procent, dokładnie do stu czterdziestu ośmiu tysięcy pięciuset trzydziestu ton. Znajdowały się one w dwudziestu dwóch tysiącach dziewięciuset szesnastu kontenerach, co stanowi wzrost względem lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o sto pięćdziesiąt procent. Jeszcze większy udział ma suchy port w Małaszewicach na granicy z Białorusią. W momencie, w którym Huti znacząco zaburzyło możliwości przeprawy przez Morze Czerwone z uwagi na ataki, Polska stała się dla Chin jednym z głównych punktów umożliwiających wwóz towarów do Europy.
Małaszewicze wychodzą naprzeciw tej inicjatywie Jedwabnego Szlaku. One są najkrótszym, najszybszym, najsprawniejszym, najsprawniejszą drogą jak najszybszego dostarczania towarów do Unii Europejskiej. Warto to podkreślić, że dzisiaj, jeżeli dalej ta globalizacja będzie postępowała, to myślę, że niezależnie od wielu innych inicjatyw to będzie ciągle główny element i główny szlak dostarczania tych towarów do Unii Europejskiej za naszym pośrednictwem.
Raport Polskiego Instytutu Transportu Drogowego ocenił, że Chiny nie mają innej możliwości, aby docierać do Europy, a ze wszystkich założeń Jedwabnego Szlaku trasa kolejowa do Polski jest jedynym tak zaawansowanym projektem, który po części został zrealizowany.
Kiedy cała Unia Europejska łącznie z Włochami wycofały się z chińskich planów, to Polska w sumie nie musiała zrobić z tym nic, ponieważ naturalne szlaki i tak wiodą przez naszą wschodnią granicę. dwadzieścia procent pobranego cła pozostaje w kraju odprowadzającym. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wartość importowanych towarów do Unii Europejskiej przekroczyła dwa biliony euro, zaś wartość pobranego cła wyniosła dwadzieścia cztery i osiem dziesiątych miliardów euro. Niemniej, jak czytamy na Rzeczpospolitej, wpływy pieniężne z transportu kolejowego wciąż są dużo mniejsze niż z transportu morskiego, aczkolwiek te wartości są jeszcze z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a od tego czasu Chiny niemal podwoiły liczbę towarów, jakie w Polsce objęte są cłem i V A T-em. Wobec stale rosnącej niestabilności na morzu, Polska razem ze szlakiem kolejowym wyrasta na jedno z tych państw, które mogą zapewnić Pekinowi ciągłość dostaw. W porównaniu do wielu innych europejskich i pozaeuropejskich państw, także takich jak Stany Zjednoczone czy Japonia, chiński udział w polskim rynku, mówiąc o imporcie, wyniósł około dwanaście procent. Dla porównania w Australii to dwadzieścia osiem procent, w Korei Południowej dwadzieścia trzy procent, w Stanach Zjednoczonych osiemnaście procent, a w Niemczech piętnaście procent. Weźmy pod uwagę, że są to gospodarki większe od tej polskiej, gdzie wiele gałęzi biznesu uzależniło się od chińskich komponentów. Polska wbrew pozorom dalej dużo produkuje na własną rękę, przez co Pekin wie, że nie ma na naszym rynku silnych kart negocjacyjnych, tak jak ma to miejsce na przykład na rynku węgierskim, gdzie nawet chińska policja strzeże ulic Budapesztu. Co trzecia inwestycja zagraniczna na Węgrzech i w Serbii pochodzi z Chin. Kapitał chiński w tych krajach rośnie na szeroką skalę. Obecnie Węgry przyciągają więcej chińskich inwestycji niż wszystkie kraje Europy Zachodniej razem wzięte.
Otrzymaliśmy wiele chińskich inwestycji na Węgrzech. Tak więc po dwa tysiące dwudziestym drugim roku najwięcej inwestycji napływa z Chin na Węgry i są to bardzo nowoczesne inwestycje, najnowocześniejsze, o bardzo wysokim poziomie standardów, tworzące dziesiątki tysięcy nowych miejsc pracy. Tak więc te chińskie inwestycje wnoszą wiele do naszych wysiłków, które mają na celu utrzymanie ścieżki wzrostu naszej krajowej gospodarki. Tak więc wszystko, co wychodzi z Chin w przemyśle, usługach lub innych obszarach gospodarczych, jest z definicji bardzo wysokiej jakości. To nie ulega wątpliwości.
Polska nie ma tutaj zbyt wielkiego udziału, ale Xi Jinping bardzo by chciał to zmienić. Zatem teraz przyjrzymy się, jakie możliwości miałyby tutaj Chiny i jak realnie wygląda pozycja negocjacyjna Polski.
Najlepsze naturalne herbaty znajdziecie na tuncia kropka p l.
Najsłabszym ogniwem w naszych relacjach z Chinami jest import elektroniki oraz komponentów, które potrzebne są dla polskiego przemysłu. Tutaj za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok wartość importu wyniosła prawie jedenaście miliardów dolarów. Ponad czterdzieści procent polskiego rynku stanowiły smartfony trzech największych chińskich dostawców, konkretnie Xiaomi, Huawei i Oppo. Inna tania elektronika także pochodzi z Chin. Tanie chińskie produkty są dla Polaków niezwykle kuszące i to one stanowią główną część tego segmentu wymiany. Dodatkowo w przypadku przemysłu kable i złącza, płyty P C B i komponenty pasywne jak rezystory. Ważne są także maszyny, które znalazły się na drugim miejscu o wartości dziewięciu miliardów dolarów. Jednak nie oszukujmy się, zarówno miejsce pierwsze, jak i drugie nie są aż tak istotne. Bylibyśmy w stanie zastąpić te dostawy produktami z innych krajów. Chiny są tanie, ale bez nich polska gospodarka raczej by się nie załamała, co nie daje Pekinowi aż tak dużego pola do rozgrywania Warszawy. Na miejscu trzecim znalazły się zabawki, a na czwartym ubrania. Zatem w znakomitej większości są to dobra konsumpcyjne, aniżeli surowce i elementy specjalistyczne. Chiny mimo tego są naszym drugim największym partnerem handlowym, więc proces ich zastąpienia też nie byłby aż taki łatwy. Uzależnienie gospodarcze od Pekinu może nieść za sobą niekorzystne konsekwencje. Z takimi problemami zmagają się cały czas Stany Zjednoczone, ale też Niemcy.
Świadomi potęgi gospodarczej Chin, ale mając też na uwadze ogromny potencjał Polski, zaliczanej do dwudziestu największych gospodarek świata, nie możemy przejść do porządku dziennego nad tym, że import z Chin przewyższa nasz eksport do tego kraju aż prawie szesnastokrotnie. Ten bilans cały czas jest, śmiało można powiedzieć, porażający i wielkim naszym zadaniem jest to, żeby go przynajmniej trochę zmienić. Oczywiście przy całej świadomości, rozsądnej świadomości proporcji pomiędzy Polską a Chinami.
Nie można jednak na Chiny się zamknąć i naszym celem powinno być uzyskanie jak największej przewagi w relacjach z państwem środka. Obywatele Chin potrzebują w dalszym ciągu wiz do Polski, a Polacy już tych chińskich niekoniecznie. Taki ruch może też świadczyć o próbie uzależnienia polskiego biznesu od Chin, ale osobiście nie wydaje mi się, żeby tak się stało. Unia Europejska pracuje też nad zwiększeniem unijnej niezależności, między innymi w zakresie produkcji metali ziem rzadkich czy półprzewodników. Jednak pełne uniezależnienie się od Chin będzie procesem rozłożonym na wiele lat, ale są już pewne postępy w tym zakresie. Na przykład w Szwecji odkryto wielkie zasoby metali ziem rzadkich w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Prace trwają też w zakresie dywersyfikacji dostawców. Polska tego problemu w zasadzie nie ma, dlatego mamy ogromne możliwości wykorzystać na swoją korzyść relacje z Chinami. Obecne miłe gesty po stronie Chin oceniane są przez ekspertów jako próba budowy silnej relacji z Polską w celu pozyskania kolejnego partnera jak Węgry. To raczej się nie uda na tej zasadzie, ale kto wie, być może z czasem obustronna współpraca zmieni swój dotychczasowy charakter. Jednak z uwagi na różnice geopolityczne nie wydaje mi się, żeby to mógł być jakiś przełom. Chiny wiedzą, że Polska jako kraj rozwijający się ma ogromny potencjał do tego, aby odgrywać ważną rolę w centralno-wschodniej Europie. Dodatkowo dla chińskiego jedwabnego szlaku nasza lokalizacja jest kluczowa, stąd ta cała kurtuazja. W ramach rozmów podpisano jeden ważny dokument. Jest nim tak zwany Plan Działania na rzecz wzmocnionego wszechstronnego partnerstwa strategicznego między Rzeczpospolitą Polską a Chińską Republiką Ludową w latach dwa tysiące dwudziestym czwartym do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Dokument zawiera takie elementy jak na przykład promocja zrównoważonego partnerstwa, wzmocnienie chińskich inwestycji, uproszczenie polskiego eksportu do Chin w celu zwiększenia jego wolumenu, wzmocnienie i pogłębienie obustronnej współpracy naukowej. Co najważniejsze, znalazł się tam także zapis o woli aktualizacji umowy między rządem Rzeczpospolitej Polskiej a rządem Chińskiej Republiki Ludowej o cywilnym transporcie lotniczym w celu poprawy połączeń oraz zapewniając uczciwą konkurencję.
谈 后，两 国元首 见证签 署了经贸、农业等 领域多项双边 合作文件。
Po rozmowach obaj prezydenci byli świadkami podpisania kilku dwustronnych dokumentów dotyczących współpracy w obszarach gospodarki i handlu oraz rolnictwa.
双方还共 同发表了 加强 全面战 略 伙伴关 系的三年行 动计划，一致 确认 优先开 展经贸投资、互联互通、科技和绿 色发展、人 文交流等领域的合作。
Obie strony wspólnie wydały również plan działania na rzecz wzmocnienia partnerstwa strategicznego między Polską a Chinami i zgodziły się nadać priorytet współpracy w obszarach gospodarki, handlu i inwestycji, łączności, nauki, technologii i zielonego rozwoju oraz wymiany międzyludzkiej i kulturalnej. Chiny i Polskę łączy tradycyjna przyjaźń.
中国和波 兰传统 友好，波 兰 是最早承 认新中 国的国家之一。
Polska była jednym z pierwszych krajów, które uznały nowe Chiny. W ostatnich latach stosunki chińsko-polskie przebiegały bez zakłóceń, z owocnymi wynikami wzajemnie korzystnej współpracy.
近 年来，两国 关系发展顺利，互利合作成果丰硕。
Polska w porównaniu z innymi krajami Europy ma mniejszą siatkę połączeń z Chinami. Tygodniowo do państwa środka z Polski lata tylko około osiem samolotów, kiedy w przypadku Węgier to aż trzydzieści samolotów. Jeśli polscy przedsiębiorcy będą mogli zaistnieć na chińskim rynku, to taka współpraca jak najbardziej jest korzystna. Tym bardziej, że Chiny w zasadzie nic w zamian nie otrzymują. Jeśli tylko będziemy potrafili wykorzystać nasze możliwości negocjacyjne względem Chin, to możemy na tej współpracy ugrać więcej niż komukolwiek się wydaje. Ale należy zaprzestać wojny polsko-polskiej w tej sprawie, układając realną strategię, jak z Chinami można współpracować, aby nie tylko nie dać się skolonializować, a wykorzystać potencjał. Prezydent Andrzej Duda przeprowadził na jednej z najlepszych chińskich uczelni w Szanghaju wykład. Teraz puścimy wam kilka jego wypowiedzi.
Jeżeli przyjrzymy się krzywej wzrostu gospodarczego Polski i Chin w ciągu ostatnich trzydziestu czterdziestu lat, to zobaczymy, że te krzywe są niemal identyczne. Ta sama dynamika i ten sam spektakularny wzrost. Różni-, różnią nas dwa elementy. Po pierwsze, polskie reformy rozpoczęły się dziesięć lat po chińskich. Po drugie, sukces został osiągnięty różnymi metodami. Chiny zdecydowały się utrzymać znaczącą rolę państwa w życiu gospodarczym, podczas gdy Polska stała się jedną z najbardziej liberalnych gospodarek Europy. Ale w obu przypadkach, to chcę z całą mocą podkreślić, jest to niewątpliwy sukces, a więc można było ten sukces różnymi drogami osiągnąć.
Najlepsze naturalne herbaty znajdziecie na tuncia kropka p l.
Polska znajduje się w momencie transformacji energetycznej i to jest jeszcze jeden z tych elementów, na których państwu środka może zależeć. Jeden z podpunktów zawiera zapis o obustronnej współpracy w tym zakresie, ale Chiny jako największy producent paneli fotowoltaicznych oraz komponentów energetycznych, być może ich władze widzą potencjał zarobkowy na naszym rynku. Stąd też takie otwarcie na polski biznes i współpracę. Bez względu na to, co dalej się stanie, wydarzenie to było całkiem istotne. Polska powinna prowadzić własną politykę opartą na interesach, aniżeli na honorze i przyjaźni. Winston Churchill powiedział, że Anglia nie ma stałych przyjaciół ani stałych wrogów, ma stałe interesy. My musimy kierować się podobnymi zasadami, jeśli chcemy na świecie się liczyć. Problemem pozostaje brak spójnej wizji, w którą stronę właściwie powinniśmy podążać. Czytając opinie pod filmami, widzę, że ludzie krytykują zarówno Amerykanów, Chiny, Unię Europejską, jak i Niemcy, stąd też mam wrażenie, że te nastroje powodują zagubienie nawet u samej naszej władzy, ponieważ ich ruchy wynikają bezpośrednio z nastrojów społecznych. Stąd też my, wyrażając swoje emocje, powinniśmy być bardziej odpowiedzialni. Ponieważ nie ma co się oszukiwać, nasza polityka zagraniczna nigdy do najsilniejszych nie należała. To ważny temat do omówienia w komentarzach. Z mojej strony na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.